Wielkimi krokami zbliża się sześćdziesięciolecie powstania Krakowskiego Ośrodka Telewizji Polskiej i pięćdziesięciopięciolecie Kroniki. Powoli się do tego jubileuszu przygotowujemy. Programy na naszej antenie już od poniedziałku prezentowane będą w zupełnie nowej oprawie graficznej. Całości na razie nie zdradzamy, ale już dziś możemy zaprosić Państwa za kulisy. Dziś jeszcze po staremu kończymy to wydanie Kroniki. Za chwilę najnowsze informacje pogodowe przedstawi Państwu Joanna Kucia-Sikora. My spotkamy się ponownie o dwudziestej pierwszej trzydzieści, a w międzyczasie zachęcam do zaglądania na naszą stronę internetową. Spokojnego wieczoru i do zobaczenia.